Ja...
Co ona kurwa robi? Nie wiem, że ona będzie się golić jeszcze tutaj.
Milky Chance, dawno tego numeru z nami nie było i tego artysty. Bardzo się cieszę, że dzisiejszego poranka wrócił i zawitał na naszą antenę.
Ja pierdolę. Ty, będzie myła brochę.
Będziemy za chwilę w faktach R M F F M mieli ważne informacje dla kierowców. Fakty u nas o siódmej trzydzieści.
Reklama.
Ponownie witam amatorów cenowego szaleństwa. Proszę Państwa,
Marian! Marian, chodź szybko, o wielkiej wyprzedaży w Media Expert mówią.
Jeszcze tylko dwa dni.
Ja pierdolę.
O ja pier... Ty, to wszystko jej tam z tej pizdy na ławkę kapie, nie?
Wielki finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Telewizory, laptopy i A G
Ja pierdolę.
Często takie sytuacje się zdarzają? Nie.
Nie no, taką to pierwszy raz widzę. No, czyściutka, świeżutka, może iść na balety teraz.
Poproszę Edomskiego, tak trzydzieści deka.
Ja pierdolę.